Hej kochani, udało mi się nareszcie wybrać plener jakiś konkretny i tutaj ostatnio złapała mnie burza śnieżna. Nie wiem, czy w to wierzycie, czy nie, ale faktycznie tak było. No to teraz w końcu jest piękna pogoda, jest sobota i być może uda mi się wystartować trochę wyżej niż dotychczas. Także wszystko się okaże za chwilę. Właśnie wybieram się tam, tam, tam do końca pod górę. Widzicie? Powiem wam tak, jestem załamana, bo moja kondycja po tej zimie jest po prostu beznadziejna. Idę kawałek tutaj i już się czuję zmęczona. <laughs> Nie wiem, co to będzie. No po prostu kupa pracy przede mną, taka prawda. Siedzenie w domu, brzydka pogoda, wiatry, deszcze. To wszystko wpłynęło na stan mojej kondycji, więc teraz mam problem, żeby podejść pod górkę. Będę stękać, sapać i po prostu i pewnie robić sobie kilka przerw po drodze. Ale lipa. <laughs> Ale lipa. Obiecuję, że to było ostatnie. No, właśnie to ja próbująca wejść tam pod górę. Słuchajcie, nie da się tam iść. Wracam się, jest taki potworny wiatr, że mam dosyć i taki nic z tego nie będzie. Idę na przeciwległy stok. Tam może będzie trochę lepiej. Tam jest dolina. I być może tam jest mniejszy wiatr. I gdzieś tam może mi się uda coś fajnego zrobić. Przynajmniej nakręcić wam jakiś materiał na ekowioskę. No, przede mną jeszcze trochę. Także spotykamy się za chwilę. No i udało mi się zejść teraz niżej. Jestem na takim otwartym polu, ale mam nadzieję, że gdzieś tutaj znajdę jeszcze bardziej spokojne miejsce do nagrywania filmów.
Są ślady sarenki. Słaba bateria. No i tak, kochani, doszłam do tej pięknej polany, e, e, idąc kilkanaście kilometrów z góry.
E, no i dzisiaj niestety nie da się ani niczego nagrać, e, dronem, ani nie da się za bardzo z wami pogadać, bo po prostu wiatr wieje i huczy i jest strasznie wszędzie głośno i wietrznie i do tego jeszcze silne słońce, które sprawia, że ja prawie nic nie widzę na oczy. E, zabiorę Was na pewno jeszcze na taki spacer nie raz, natomiast dzisiaj powiem Wam, że sama mam dosyć tej wycieczki, bo jestem umęczona i jest bardzo dużo tutaj śniegu, więc się strasznie niewygodnie idzie. Ja już teraz schodzę z tej łąki i idę sobie tą drogą z tyłu za mną, która będzie prowadzić mnie do domu. To jest droga asfaltowa, która jest zamknięta. Mam nadzieję, że mi się będzie trochę wygodniej szło i rozmawiało. Także za bardzo dzisiaj nie poopowiadam Wam o ekowiosce i o dalszych planach, bo muszę sobie znaleźć bardziej spokojne miejsce do tego. Być może zrobię to z domu, <laughs> jak widzicie. Nie za bardzo się da. Natomiast mam nadzieję, że udało mi się dzisiaj pokazać Wam trochę pięknych miejsc, pięknych widoków i zainspirować Was do zimowych spacerków. E, bo naprawdę warto, szczególnie, że wirusy i bakterie grasują po miastach, więc fajnie się naprawdę dotlenić takim świeżym powietrzem, e, które jest nieco przemrożone, więc polecam Wam, naprawdę jest super. Ubierzcie się ciepło, e, rękawiczki, na pewno dobre buty, bo jak chcecie chodzić po polach, to jest bardzo ciężka sprawa. Natomiast jak są gdzieś wydeptane ścieżki w lesie, to też można. Ja dzisiaj się nie wybrałam na ścieżki wydeptane, bo jest sobota i jest bardzo, są duże tłumy dzisiaj w tych miejscach turystycznych szczególnie, więc poszłam sobie trochę off-roadowo i kochani, no co, jestem zmęczona, ale pozytywnie dotleniona. Wracam teraz poskładać ten filmik, nie wiem, co mi z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że da się to obejrzeć, ale niestety dzisiaj nie udało się polecieć w górę, także bardzo mi przykro, może następnym razem. A reszta w następnym odcinku. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam. No i pa pa!